Hej, hej, z tej strony Soulson i witam was w kolejnym odcinku z gry Mobile Legends Bang Bang. Dzisiaj zagramy Alucardem, lub jeżeli przeczytamy jego imię od tyłu, to wyjdzie Dracula. Na ekranie wyświetla się build i emblematy, z którymi gramy, a teraz przejdźmy na ekran wczytywania postaci. No dobra, to jesteśmy na ekranie wczytywania postaci. Martis, Valir, Glo, Kaya i Irithel w drużynie przeciwnej, Alucard, Saber, Ruby, Novaria i Lesley w naszej drużynie. Okej, jesteśmy na fontannie, kupujemy Flame Hunters Speed Boots, następnie dodajemy umiejętność numer 2, ponieważ ma krótszy cooldown po prostu. No i lecimy na Red Buffa, ponieważ na górze jest gold, więc zaczniemy sobie my od dolnej linii. No i zanim przejdziemy do zniszczenia Red Buffa, to chciałbym podziękować osobom, które teraz wyświetlają się na ekranie za wspieranie kanału. Serducho dla Was. Jeżeli ktoś by chciał dołączyć do tego grona, zachęcam do kliknięcia przycisku wesprzyj, a jeżeli ktoś by chciał wspierać kanał bez wydawania pieniążków, można to zrobić zostawiając łapę w górę. Dobijmy tutaj dwie łapy w górę, będzie bardzo miło. A teraz postaramy się tutaj, słuchajcie, zawalczyć z przeciwnikami, którzy są, ale widzę, że nasza drużyna już nas trochę olała tam. Widzę, że tutaj tak średnio wychodzi, bo Novaria nas trochę olała, Saber nas trochę olał, zostawmy im. Zostawmy im tamtego potworka, bo to nie ma sensu. No i Martis. Martis jest potężny na początku i nie wiem, czy jest sens z nim walczyć. No chyba nie. <laughs> Chyba nie bardzo jest sens walczyć z Martisem, no bo Martis jest potworem w early game, ok? To sobie powiedzmy, że Martis jest po prostu potworem w early game'ie, znacznie większym niż Alucard, więc nie walczmy z nim, nie walczmy z nim, ale będziemy definitywnie potrzebować pomocy na Blue Buffie, takie mam wrażenie, bo prawdopodobnie idzie tutaj Martis, dokładnie. Zobaczcie, on nie da nam na spokojnie farmić. Nie da nam Gałgan na spokojnie farmić. Ale spoko, wciągnijmy sobie w krzaki go tutaj, żeby Martis nie widział, ile on ma HP. Pięknie, zabrany blue buff, idealnie. Czy on nam wziął u góry tego miniona? Nie. Chciałbym dobić czwarty poziom. Bo wierzę, że na czwartym poziomie będziemy w stanie trochę więcej robić. No i Dracula, nasz Alucard, jest taką postacią, która potrafi walczyć 1 versus 5. O ile się dobrze wbijamy i nie dostajemy stunów na łeb i wytrzymujemy wystarczająco dużo obrażeń. Wtedy jest git. Wtedy jest git. A tak to nie wiadomo. Dobrze, spróbujmy zgankować górną aleję, tą Irithel może. Co wy na to? Spróbujemy? Spróbujemy w nią wpaść? Spróbujmy w nią wpaść. No idzie Martis na dół, na dole. Bum! Pięknie, wspomogliśmy naszego sojusznika. Idzie Martis. No Martisa się boję i idzie Valir jeszcze. To nie ma co. Nie ma co w ogóle z niej walczyć. 3 versus 2. Średni pomysł, tym bardziej, że nie mamy ulta.
Co ten szalony Martis, co? On cały czas z Kają chodzi, to jest kłopotliwe. Gdyby chodził sam, to by byłoby zupełnie inaczej, ale on chodzi z Kają cały czas. Oj, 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 złapał nas. No, ale jednak jak się wpadnie w nas, kiedy jesteśmy tutaj w czwórkę, no to jest git, to jest git, słuchajcie. Pomóżcie mi, drużyno, z żółwiem, ponieważ nie żyje przeciwnik. Co prawda nie mamy retri, ale powinniśmy go być w stanie w trójkę szybko załatwić, zanim wstanie w ogóle Martis i tutaj dojdzie. Nawet bez retri. Dokładnie tak to wygląda. Idealnie, no i wracamy do naszej farmy, słuchajcie, no bo zakładam, że nie stoimy dobrze z tą farmą, a potrzebujemy tych obrażeń, no golda, aby mieć obrażenia właśnie. Więc postarajmy się zebrać tutaj trochę więcej golda z dżungli. Niestety Martis zabija, ale nie szkodzi. My się farmimy, powinniśmy mieć bardzo mało golda. Martis ma znacznie więcej od nas. No tak, no powinniśmy tutaj znacznie bardziej farmić, bo z tą farmą odstajemy. Po prostu odstajemy z tą farmą i taki jest fakt, to trzeba sobie powiedzieć. Novaria idzie na mida, na środku jest Kaja i Martis, więc postarajmy się tutaj obronić środek idealnie, no i wracajmy na naszego Blue Buffa, aby nam przypadkiem Martis nie zabrał. Widzimy, że Ruby nie potrzebuje pomocy, chociaż chyba idzie tam teraz Martis, więc dobrze byłoby tam się również udać. Nie wiem, czy nie za późno, no definitywnie za późno, bo jesteśmy na drugiej stronie mapy, a na dole jest czwórka przeciwników. Mam nadzieję, że Novaria to przeżyje. Wygląda na to, że tak. No i będzie trzeba bronić dolnej alei. I będzie trzeba bronić dolnej alei, bo tutaj jest czwórka przeciwników i to nie jest zbyt kolorowe. Więc starajmy się po prostu te miniony tutaj zbierać dokładnie. No nie ma co też się bić z Glo, tak to sobie powiedzmy. Okej, przeciwnik załatwiony. Kolejny przeciwnik załatwiony, okej, idealnie. Teraz bijmy się z Glo. Albo z Walirem. Szczerze, przeciwnicy nie mają tutaj tego. Nie mają tutaj wieży, idealnie. Przeciwnicy nie żyją, 2-0-4. Nie wiem, czy Glo chyba też nie żyje, tak? Tak to wygląda u góry, że Glo też nie żyje. Super, super, zajebiście. Jak widzicie, mamy mega fajny początek i mega dobrze to wychodzi. 15 sekund do retri, zachowajmy je na żółwia, którego będziemy chcieli jak najszybciej zrobić, ale najpierw wspomóżmy naszą, może nie tyle co Nowarię, ale zbierzmy sobie tego tutaj wizję. I teraz zróbmy żółwia. Mam nadzieję, że zdążymy, chociaż nie wiem, gdzie jest przeciwny Martis, to postarajmy się jak najszybciej tego żółwia zrobić. Wydaje się, Martis dopiero wychodzi z bazy, dobrze. Powinniśmy być w stanie sobie tutaj poradzić z tym żółwiem na spokojnie.
Easy, better jungle win. No i wracajmy do farmy, bo jednak tej farmy, no pamiętajmy, że potrzebujemy, tak? Potrzebujemy cały czas tej farmy, aby tutaj mieć więcej golda i aby zadawać te obrażenia. Na szczęście nasza drużyna też sobie całkiem nieźle radzi, więc jest git. Mamy prawie tyle samo golda, ile Martis. Przeciwnicy puszują środek, więc po prostu niszczmy miniony. Poszedł flash, super. No i bardzo ładnie, myślałem, że to <laughs> idzie przeciwnik, a to nasza Leslie. Bardzo ładnie tutaj nasz sojusznik wpadł. Kto to był? Już nawet nie pamiętam. To była chyba Ruby. Tak, to wydaje mi się, że była Ruby, która bardzo ładnie tutaj wpadła. No i po niej mogliśmy wpaść my, więc super. Więc super. Nasza drużyna walczy nam idzie, a my postaramy się zebrać tutaj trochę więcej golda, bo jednak ten gold cały czas nam jest potrzebny, abyśmy byli w stanie zadawać obrażenia i byli w stanie przeżyć przeciwników, którzy nas atakują. Więc skoro mamy już tego golda, to teraz lećmy na środek, mamy ulta, mamy wszystko. Nasza drużyna widać, że tam walczy. Chyba chcemy uratować Leslie, tak to wygląda. Czemu nam wszystko zabierają przeciwnicy? Halo? Proszę nam nie kraść wszystkich killi. Proszę nam nie kraść wszystkich fragów. Drużyno. Pylyzy. Pylyzy. Proszę nam nie kraść wszystkiego. Jesteśmy 3-0-7. Moglibyśmy być 7-0-3 i byłoby ciekawie. A tak nam wszystko kradną. Idzie tutaj Glo. No z Glo bym się nie chciał bić. Ta Leslie też tak tutaj wysunięta. O, ale nam uciekła ładnie. No dobra, teraz się bijemy z Glo. I zobaczcie, no wszystko nam zabierają. Idę do kąta, bo zaraz będę płakał, słuchajcie. Wszystko nam zabierają. Wszystkie kile. 3-0-8 jesteśmy, nie szkodzi. Liczy się to, że wygrywamy, tak? To się chyba liczy. Swoją drogą nie wspomniałem, ale ponownie jest to klasyk. Alucardem nie czuję się na tyle pewnie, aby iść rankedy, dlatego no jest to mecz klasyczny, ok? Okej, dobrze. Zbierzmy sobie trzeciego żółwia. Żółwie są dla nas potrzebne, bo my jesteśmy junglerem, więc powinniśmy te żółwie zbierać, prawda? Prawda? Zbierzmy sobie golda. Kiedy nasza drużyna trzyma środek, to my sobie zbieramy, farmimy. Powinniśmy dzięki temu wychodzić na prowadzenie w goldzie, dokładnie tak. Ma od nas więcej tylko Ruby, o dziwo Ruby, okej. No i staramy się co? No teraz bym powalczył już trochę. Teraz bym już trochę powalczył. O, jest tutaj... Ej, nawet ulta nie użyłem. W sensie użyłem raz, ale nie użyłem tego, wiecie, drugiego odepchnięcia ultem. Easy clap. Dobrze, zbierzmy sobie reda, bo mamy tutaj darmowego reda. Mamy tutaj darmowego reda i na dół chyba bym poszedł. No nie, no z Valirem nie ma co raczej walczyć. Chociaż może? Nie no, chłop się odpalił. Chociaż może... Tak nie wiem, czy chcemy z nim walczyć. Jest tutaj Kaja za to.
No jest tutaj Glo też, tak? Nie wiem, czy mamy wystarczająco obrażenia na tego Glo, ale chyba tak. A i znowu nam drużyna zabiera kile, cholera jasna. Nie dadzą się pobawić, nie dadzą się pobawić. Co za gałgany jedne. Nie dadzą się pobawić Alucardem, ale jak widzicie, Alucard no ma ten potencjał, tak? Monster Kill! <laughs> 609, nice, super. No jak widzicie, ciężko. Ciężko ograć Alucarda przeciwnikom, więc jest super. I mamy też bardzo dobry team. Widziałeś ty to? To jest Alucard, właśnie to jest Alucard, słuchajcie. No i teraz jesteśmy w potrzasku delikatnym. Mamy tego heala, który nam trochę ratuje dupsko, ale nie wiem, czy będziemy mieli go wystarczająco dużo. Nie, gdybyśmy mieli ulta, bylibyśmy być może w stanie przeżyć i zabić przeciwników, no ale nie mieliśmy teraz tego ulta niestety, którego spaliliśmy wcześniej, ale nie szkodzi. Jeden kill przez 10 minut przy statystykach 8-1-9 jest w porządku. Powiedziałem jeden kill przy statystykach 8-1-9, oczywiście chodziło o jednego deada. Tutaj pomyłka ze względu na skupienie na grze i niestety tak wychodzi, że czasami człowiek może się pomylić, przejęzyczyć w tym, co mówi. Zbierzmy sobie dżunglę, aby mieć tutaj więcej golda. No i szczerze, chyba nasza drużyna sobie poradzi. Albo może nie. No ja bym tak tutaj nie kozaczył. 2 versus 4, to ja bym tutaj tak, no nie wiem, ja bym tutaj tak trochę bardziej defensywnie może zagrał. Bo to nigdy nie wiadomo, słuchajcie, 2 versus 4 to nie ma zabawy. No w sensie jest zabawa, ale nie wiadomo, jak to wyjdzie. Ale teraz tutaj, patrzcie, o jest. Dobra, spadamy stąd. Staramy się uciec jak najdalej od przeciwników, bo jest ich tutaj za dużo. I po prostu staramy się przeżyć, bo jest ich tutaj naprawdę masa. Okej, mamy ulta, mamy ulta, mamy ulta, odpalę, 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 odpalę! Kurde, nie zdążyłem ulta odpalić. Cały czas jakieś podrzucenia, stuny, spowolnienia i tak dalej, wiecie. Tutaj Valir nas nakurwia tymi swoimi flameshotami i podpala, Martis nas podrzuca, Glo nas stunuje pewnie, no i nie byliśmy w stanie odpalić tego ulta, a szkoda, bo byłby potencjał na triple killa może? No definitywnie na przeżycie, gdybyśmy tylko rzucili ulta. Okej, nasza drużyna walczy na dole, a Saber jest na lordzie. I ja bym tego Madarę tutaj pocisnął. Siedmiu Kage nie mogło go rozwalić, to rozwali go Soulson. Fajnie, gdyby Saber pomógł, ale spróbujmy Madarę sami rozwalić, jeden na jednego. To tylko chyba Hashirama dokonał. <laughs> No definitywnie idą już tutaj przeciwnicy, więc...
Okej, mamy już te fajne obrażenia. Walczmy z nim, bo się healujemy. Bum! Madara pokonany i jego pionki również. <laughs> To są te, wiecie, nie wiem, czy oglądaliście, ale to są te strumny, co wychodziły. To są przeciwnicy. Dobrze, pokonani. Nice. Madara rozwalony, przeciwnicy się poddali. Ależ jej mało HP zostało! Chciałem jeszcze jednego killa. Byłem spragniony krwi, bo w końcu jestem Drakulą, nie? <laughs> Hehe, boy. Przejdźmy do kolejnej gry. Let's go, baby. Let's go. No dobra, to jesteśmy na ekranie wczytywania kolejnej gry. Lesley, Julian, Badang, Eudora i Belerick w drużynie przeciwnej, Alucard, Ruby, Clint, Selena i Cyklop w naszej drużynie. Dobra, jesteśmy na fontannie, lećmy sobie na naszego Reda ponownie. Wydaje mi się, że powinniśmy pójść na blue, ale już jesteśmy na redzie. To zostajemy na tym redzie, żeby nie tracić czasu. Wydaje mi się, że od blue powinniśmy zacząć, bo gold lane jest na dole, no ale nie szkodzi, dobra, poradzimy sobie jakoś. Jakoś sobie poradzimy. Szkoda, że nie mam pomocy. Not gonna lie, pomoc by się tutaj delikatnie przydała, ale fajnie, gdybyś nie przyciągał tutaj Bellerika jeszcze, mordko. Wiesz o tym, nie? Dobrze, super. Zbierzmy sobie tego reda. I wydaje się, że od razu będziemy, słuchajcie, lecieć na Bellerika. Jest tutaj Eudora w pobliżu. A nie mamy pomocy za bardzo i to jest kłopotliwe. Nie mamy żadnej pomocy na przykład tego potworka, który tam jest. O, na tego potworka nie mamy pomocy, a szkoda. Bo jest tutaj już Julian, jest tutaj Belerick. No przydałaby się jakaś pomoc ze strony chociażby Seleny. Not gonna lie. Fajnie, że tutaj sobie poradził Cyklop. Mam nadzieję, że do nas tutaj nie wpadnie Julian, a może, więc wciągnijmy sobie tego Blue Buffa w krzaczki, żeby nam tutaj czasami nie wpadł Julian, który mógłby nas załatwić. No i mamy średni początek. Przez to, że tam się bawiliśmy z przeciwnikami, mamy średni początek. Ruby nie żyje, ale jest tutaj, słuchajcie, Badang. O nie, Ruby! Why? Why, Ruby? Się na niego miałem taką idealną zasadzkę zrobioną. Ruby, musimy farmić. Nie bij się, mordko! Co ty robisz, Ruby? No i bardzo niedobrze. Nie wiem, po co szedłem za Ruby. Naprawdę nie mam pojęcia, po co szedłem za tą Ruby. Było totalnie głupie, nie pomyślałem. Nieprzemyślana akcja. Kiedy ja wiem, że potrzebuję farmy. No, mega głupie. Mega głupie. Ale dobra, słuchajcie. Przydałoby się pójść na żółwia. Definitywnie przydałoby się pójść na żółwia. Mam nadzieję, że dobijemy czwarty poziom dokładnie. No i lećmy na tego żółwia, bo Julian już go prawdopodobnie robi.
No ej, chore obrażenia ma Julian. Co to są za obrażenia od Juliana? I czemu my mu nie zadawaliśmy żadnych obrażeń? No bez przesady. Bez przesady. Bez przesady. No dobra, definitywnie zmiana planów i przechodzimy z gry agresywnej na grę totalnie defensywną. Przez pierwsze pewnie 10 minut nie będziemy robić nic innego niż tylko farmić, bo nie mamy żadnych obrażeń, ok? Zadajemy minimalne obrażenia, które zadajemy. Zobaczcie, jak długo bijemy tego red buffa. Okej, no jest dramat, jest dramat na początku, więc postarałem się tutaj wyfarmić trochę. No bo naprawdę no, jest słabo, jest po prostu słabo, no not gonna lie, jest bardzo słabo, mamy mega słaby początek. I jest tutaj Julian. Ale udało się coś zabić. Zobaczcie, jak mamy pomoc. Eudora spaliła ulta, więc możemy ją załatwić. Mam nadzieję, że damy radę. Tak, udało się ją załatwić, to od razu pchnijmy też miniony. Jest to dla nas trochę więcej golda, ale co ważniejsze, przeciwnej Eudorze miniony rozbiją się o wieżę. No i ten słaby początek, który mieliśmy, trochę odrobiliśmy właśnie. Właśnie trochę odrobiliśmy. W goldzie, fajnie, elegancko, więc jest git, jest git, słuchajcie. O, mieliśmy bardzo słaby początek, ale dobrze, dobrze, że to trochę tam teraz ta akcja wyszła. Co prawda Cyklop przypłacił to życiem, ale dobrze dla nas, bo będziemy w stanie po prostu więcej robić. Ruby, nie bij się z trzema przeciwnikami. Ruby, nie bij się z trzema przeciwnikami, proszę. Skoczy w nas, czy nie? Czy nie? Chyba nie. No jest tutaj niebezpiecznie, no co ja wam powiem. I nie mamy pomocy też za bardzo. I to jest kłopot, bo ta Selena tutaj, zobaczcie, jest trójka przeciwników na górze, a Selena jest gdzieś przy żółwiu. Okej, niby jest dobrze, bo powinniśmy zabrać tego żółwia, no ale nie jak jest trójka przeciwników na górze, okej? Nie jak jest trójka przeciwników na górze i wydaje się, że teraz powinniśmy tutaj zrobić lorda, ale no nie mamy pomocy, nikogo tutaj nie ma. Okej, zrobiliśmy jakiś mega kill, dwa trupy, ale co z tego, skoro nie żyliśmy i przeciwnicy zabili lorda. Lorda na żółwia. Robimy trochę za tanka w tej grze, dopóki nie ma Ruby, więc to jest też kłopot trochę. No definitywnie mamy kłopot, mamy kłopot. Ruby potrzebuje pomocy, na dole płaczą, że nie gankujemy, dorobią żółwie na dole, zabierają nam dżunglę.
No tutaj mamy te obrażenia, tak, mamy te obrażenia, więc jest ok. Julian wcale nie jest jakiś tutaj OP i dajemy sobie z nim radę. Jakoś, czasami. Ruby płacze, że potrzebuje pomocy, ale jak mamy jej pomóc, skoro ona puszuje? Zobaczcie, zobaczcie, gdzie ona jest. Jak mamy ją zgankować? No nie da się jej zgankować, ok? Na środku ta Eudora jest, którą byśmy mogli załatwić, tak to wygląda. Tak, nie ma jej. Idealnie. No i nie do końca wiem, jak mielibyśmy pomóc Ruby naszej, skoro ona trzyma przeciwnika pod wieżą. Czy jesteśmy w stanie go załatwić? Prawdopodobnie tak. Super, Ruby sobie poradziła, nice. Zaraz nam Julian pewnie wpadnie. <laughs> Gdzieś tutaj jest, na 100%. Ale lećmy pomóc teraz dolnej alei. Widzimy, że tam jest Leslie dosyć mocno wysunięta. No i pokazaliśmy się, nieważne. Tak jakby spalony gang trochę. Ale zbierzmy przeciwnikowi dżunglę, tak jak Julian zbierał nam, to teraz my zbierzmy mu delikatnie tą dżunglę, ok. Za chwilę staje żółw, którego przydałoby się zrobić jak najszybciej. Ale chyba mamy czas jeszcze, żeby zebrać sobie tutaj tego miniona, który jest na górze. Julian jest na górze, no więc tutaj definitywnie chciałbym żółwia zebrać. No i pięknie. Przeciwnik nie żyje, żółw dla nas, super, super. Zbierzmy sobie teraz reda. Jak widzicie, no już ten Alucard coś robi. Już coś robi ten Alucard, ok? To sobie powiedzmy, już coś robi ten Alucard. Więc to jest naprawdę, naprawdę fajne. O, dostał w łeb. Możemy go zabić, możemy go zabić. Mega kill, nice. Od razu użyjmy reda, czerwonego ataku naszego Retribution, aby go tutaj zabić. No i spuszymy środek. Idealnie, no i zbierzmy blue buffa przeciwnikom. Bo ja lubię kraść. Leslie! Nie mam jak wskoczyć w nią. <laughs> Przeżyła, bo nie miałem jak w nią wskoczyć. Najgorzej. Gdzie ona jest? Gdzie jest Leslie? Nie mam pojęcia. Zbierzmy sobie tutaj farmę, która jest. Nie miałem jak wskoczyć w Leslie, to jest wstyd w ogóle, nie? To jest straszny wstyd. No dobra, zbierajmy sobie farmę w takim wypadku. Już na środku są dwójka przeciwników, więc nie będziemy w nich wlatywać, ale spuszowałbym dolną aleję. I to jest dobry moment. To jest dobry moment na push dolnej alei, chociaż już mogą iść w nas przeciwnicy, to powinno być w porządku.
Okej, raczej nie przeżyjemy tego, chociaż szczerze? Chociaż szczerze? Słuchajcie! Triple kill! Niesamowity jest Alucard. Jesteśmy nafidowani, nawet już Julian nie jest w stanie nas załatwić. No, mega dobra, mega dobra akcja. Sfokusowaliśmy się na Leslie na początku, więc to było zajebiste. Następnie zabiliśmy przeciwnego Juliana, który nie zadawał nam aż tak dużych obrażeń, jak ja spodziewałem się, że będzie zadawał. No ale to też różnica w goldzie. No mamy tego golda i to jest świetne info, ok? Powiedzmy sobie szczerze, no ten gold robi różnicę, który już mamy. Więc Julian już nie jest w stanie nam zadać aż tak potężnych obrażeń i to jest naprawdę, naprawdę super. Zbierzmy Lorda, Madarę, pokonajmy Madarę. Madara! Mam nadzieję, że nie odpali Susaną, więc postarajmy się tutaj go zebrać szybko. Bęk, idealnie. Uuu, ale potwór! Leslie, fokusujmy Leslie. Ale nasrało tych przeciwników. No jednak słuchajcie, zabiliśmy dwójkę, ale jeszcze trójka żyła, ok? Więc tutaj no delikatny kłopot, bo nasza drużyna gdzieś poumierała, gdzieś przeciwnicy zabili naszą drużynę, więc sami no piątki nie pokonamy niestety. Dobra, słuchajcie, Kabuto użył właśnie tutaj Edo Tensei, techniki ożywienia, więc wstaliśmy, ożyliśmy i idziemy pokonać przeciwników. <laughs> Idziemy pokonać przeciwników, ale po drodze zbierzmy sobie Red Buffa, którego nie mam. To ciekawe. Interesting. Ja nawet nie wiedziałem, że on tam jest. <laughs> Ja nawet nie wiedziałem, że on tam jest. Lol. Lol. Nie miałem pojęcia, że on tam jest. Ciekawe, interesting, interesting. Za chwilę wstaje red buff przeciwników, więc zbierzmy go. Mam nadzieję, że tutaj Julian nas nie zaskoczy. Nie, zaskoczy nas Badang. Okej, spadajmy stąd, spadajmy stąd. Nie ma co. Żyjemy, dobrze. Wyhealujmy się na szybkości tutaj na naszych minionach. No, zaskoczył mnie ten Badang. Badang mnie zaskoczył. Not gonna lie. Not gonna lie. Ale teraz za 9 sekund mamy ulta, więc pomóżmy naszemu Clintowi, który tutaj walczy. O, nie wiem, czy nam wystarczy obrażeń. Mamy dużo stunów. Żyjemy! <laughs> Żyjemy! Dostał jeszcze. Pięknie, słuchajcie, mamy go.
A, tu była Eudora! To nie był nasz sojusznik, kurde! <laughs> Taka piękna akcja. No fajnie wyszło, ale przeciwnicy i tak nie żyją, więc to wyszło dobrze. Wyszło dobrze. Gdybym nie pomylił Eudory z sojusznikiem, to może bym przeżył. 15, 5, 6. I wygląda na to, że nasza drużyna tutaj kończy. Tak to wygląda, słuchajcie, więc co, dwie gry wygrane? Chyba tak. Chyba tak by to wyglądało, co? Super, dzięki pięknie za poświęcony czas. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie kanał i dołączcie do osób wspierających, klikając przycisk wesprzyj. A ja Was zapraszam do kolejnych filmów. W tym to by było na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć. We will be in touch.